Możesz mi tutaj przeczytać?
Nowości moder moderatorzy zarządzających mogą wspierać kanał na jeszcze więcej sposobów. Przedstawiamy mo moderatorów zarządzających.
I powie- nie, i powiedz mi, co mam zrobić. Zamknij czy...
Zamknij, zamknij.
Zamknij. Hejka, widzowie, dzisiaj gramy, jest live z Stumble Guysa z moim kolegą. Y, jaki masz kanał na YouTube, jak on się nazywał?
Antoniasty trzydzieści trzy.
Tak, Antonia trzydzieści trzy i dzisiaj będziemy grać na moim komputerze w Stumble Guys. Mówicie, że to jest moje najsłabsze konto. Okej, Antek. Tylko, że tutaj, jak się ładuje, tutaj jestem fanem Lego Star Wars, jak wiecie. Graj, graj. Trochę się to ładuje.
Honey drop.
Więc jak to się nazywała ta mapka, Antek?
Honey drop.
Jak?
Honey drop.
Honey Drop jakiś. Zapomniałem. Ja widzowie już zapomniałem trochę na tym Stumble Guysie. Bo wiecie, że no. I teraz Antek. I teraz. O, tak, no tak szybko?
No.
I teraz właśnie Antek, yy, jakby to powiedzieć, yy, no wygrał, no jakby to powiedzieć, no wiecie.
Co tam? O co? Ja tego nie grałem.
Nigdy tego nie grałeś, Antek?
Nie.
Ale Antek to tak cicho nie mów.
A nie, grałem, grałem.
Gra, grałeś, no pewnie, że grałeś.
<laughs>
Wejdź, wejdź, wejdź co.
Kurde.
A nie, źle, źle weszłeś.
No, byłem w tym.
Nie, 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 nie możesz, musisz myszką. Czekaj. Czekaj, czekaj. I jedź! W, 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 W! W, W, W!
No w.
No i nie no, jak na, naprawdę nie umiesz grać na komputerze.
O, o. <laughs>
Jakbyś miał komputer, to musiałbyś się nauczyć.
Nie, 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 nie.
Oj nie, nie tak z Antkiem. Nie, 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 nie takie numery z Antkiem. Chociaż to się wywalasz, to, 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 to. I bum, i bum. Nie takie, no widzicie? Widzicie jakie nie numery?
Teraz to... Kurde, bo ja nie mam... A nie, mogę mieć czat na żywo. A, nie mogę mieć.
Nie! Co, co, co to było?
Ale, ale na szczęście widzę, że ile ludzi w ogóle ogląda. Weź, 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 weź. Nie klikaj tak, bo za chwilę zepsujesz myszką. Ale nie, bo ty, popatrz. Ty też myszką musisz kręcić, popatrz.
Okej. Kręci, kręci mysz.
Ja kręcę, kręcę. Yes. Za chwilę chyba, w, no wiesz. Żeby za chwilę w, w ogóle nowy komputer to jest taki dziesiątka. Jak ty to zrobiłeś? Ty zrobiłeś jakieś cheaty.
Ja?
No bo ty nie weszłeś w, w tą dziurkę. Chyba. A nie, nie, weszłeś, weszłeś.
O.
Pamiętajcie, wbijajcie, dawajcie subki, suba i lajka. Na, wchodźcie na Antka, y, y, wiecie, y, ten kan kanał na YouTubie.
Koniec.
Jak się nazywa się jeszcze raz? Antek trzy trzy.
Antonia, Antoniasty trzy, trzy.
A Antoniasty trzy trzy.
trzydzieści, no.
Yy, od dużej litery, tak? Się pisze?
Tak, tak. O dużej. I mm, chciałam zrobić tylko.
No to weź tam na górę wejdź. O tutaj, tutaj, widzisz to tam na górę.
Mhm.
Kurde, mogliśmy zmienić skina Antek. Bo ten taki, no, no nie wiem, czy... Taki fajny ten jest. Ten nasz fajny przyjaciel.
Fajny przyjaciel.
Czemu ja powiedziałem fajny przyjaciel, jak powiedziałem potem, że jest niefajny?
O. No nie da się. Normalnie nie da się. No babsztyl, babsztylu mały. Dobra.
No to weź skocz, skocz.
Co, co, jak to?
Odpadłeś.
No dobra, przykro mi.
Nie, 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 możesz dalej grać.
Tak?
Tak, odbierz. Kurde, po co odebrałeś koło fort... Zaczekajcie. Okay. O, mamy za darmo. Okej, kręcimy.
Co będzie?
Co będzie, oj, co będzie.
Coś słabego. A nie, dziesięć klejnotów? Okej. Mamy już teraz siedemdziesiąt pięć.
siedemdziesiąt pięć?
Widzowie, siedemdziesiąt pięć.
Nie, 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 nie kupuj nic.
Nic nie kupujemy. Zobaczcie. Tutaj mamy koło dziewięćdziesiąt. Chyba kupimy go?
Ale mamy dopiero siedemdziesiąt pięć. Ej, nie, zaczekaj. Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Wejdź w to. Dopiero za tyle. Okej, widzowie, to jest taki mm, challenge, że musimy do pięćdziesięciu.
Hardcore. Na tym live'ie.
Tak, tak. Tutaj jest mój kolega, który musi tak zrobić. O kurde, ale chcę sobie gdzieś usiąść.
<laughs> Weź sobie
Kurde. Pamiętacie, za, za może tysiąc subów pokażę twarz. Może. Nie będzie aż tak pewnie.
Ja też mogę pokazać twarz za, za tysiąc subów.
Ale za ile? Albo za tysiąc, albo za gdzieś tysiąc ileś.
No, albo tysiąc sto. A jak wbijecie oczywiście. Jej.
A jak wbijecie pod tym live'em pięć łapek w górę?
Ile osób?
Jeszcze zero. Nie martwcie, bo ten live będzie e, przez cały kanał, więc mo mogą jego w, ka w każdej chwili pooglądać. Aż nie, że będą przez każde godziny, tylko wiesz, będzie non stop na kanale. Albo po prostu dałem, nie wiem, jakiś kluczowy.
Dobra, dobra, jest. Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
O, przeszłem.
Wychodzisz.
Oczywiście tutaj mamy Star Wars.
Gdzie? A, na dole, no tak już pokazałem.
Block Dash, przejdź dalej lub zwycięż Block Dash. O, Blaster Base.
Ja byłem zawsze dobrze w Laser base.
Lubię to, lubię to.
Ale to jest na dodatek tak jak w Fortnite.
No. Bam. Bam. No co, mały bambiku?
Ej, co on robił?
Co, bambiku? No co, no co, no co, no co? Co, bambiku?
Fortnite'a dzisiaj gramy.
No właśnie. O, kolejna broń.
Dwie, że taka sama.
Mhm. To zaraz będziemy mieć. O, ktoś się do mnie zaraz... O, wygraliśmy.
O, przychodziłeś.
Teraz będzie finał.
Tylko...
Zobaczymy, zobaczymy jak będzie.
O kurde, ciekawe, czy zdobędziemy koronkę.
No.
I słuchajcie, jedna łapka w górę to jest jedna koronka. Oj, coś się zbugowało.
Dobra, jeszcze raz włączamy.
Jeszcze raz, tak.
Sorki za to, ale włączymy to jeszcze raz.
O kurde, prawie przyszliśmy, a te... A te lagi cholerne.
Ale <laughs> wiadomo.
Ja maś.
Zagramy jeszcze raz.
Ale czemu w zwykłe grasz? Nie grasz w... O Jezu. No to już zagraj.
I zobaczcie, był ten popit na tamtym odcinku. Pamiętacie?
To, to był short, nie odcinek.
Z, kin z Kinder Joya.
Jak coś, to, to zginiesz od razu. Ja, znaczy, gdy tak będziesz...
<laughs>
Kinder Joy! Czekaj, ej, ale weź pokaż, pokazuj emotki. Jedynka. O, widzisz, emotka jest. Ale czemu ty myszką nie ruszasz?
No właśnie.
Kurde, ty, to jest tyle osób, że nad ciebie nie widzą. Nazywam się D N Franek.
Więc wpadajcie na jego. A ja się nazywam Games.
A ja, czy, ja jeszcze mam drugie konto, lepsze, które się nazywa Franek osiemnaście i cztery wykrzyknik.
Nie! Dobra. Kto gra? Chcesz? Chcesz?
Okej, ale ja się tak boję, że pokażesz moją twarz.
Nie.
Ja się boję, że ty coś w ogóle skiepsić.
Dobra, siadaj. Szybko. Dobra.
Nie, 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 anuj, anuj, anuj.
Zagramy sobie jaskiniowy wypad.
Uuu, mamy za chwilę to. Które, które gramy? To czy to?
Może bez challenge.
Ale które?
Drugie.
Drugie? Te?
Czyli to. Widzowie, wpadajcie na mój kanał i jego. Oczywiście.
Jego, jego, Franek jeden kropka dwa, który to oglądają na moim live. Ja się boję, boję, że ty mi pokażesz. Jezus, prawie mi pokazałeś twarz. Weź, weź, weź to. Tak. Wiesz, że ja się boję, Antek. Się boję, że ty mi od... od... Antek, nie rób coś na twoim komórce, proszę ciebie.
Dobrze.
Błagam, Antek. Antek, błagam ciebie.
Wpadajcie na... Dobra.
Antek.
Okej. Nikt nie ogląda jeszcze.
O, ale może oglądać w każdej chwili, bo live i tak będzie y, w każdej chwili.
O, widzicie, widzicie?
Bo wiesz, że live możesz w każdej chwili sobie pooglądać. To jest jak filmik.
No, wiem. Wiem.
Tylko że trochę dłuższy. No chociaż filmiki też mogą być dłuższe, aż pięć godzin. Jeden aż trwał, wiesz, wiesz, że jeden live trwa, trwał ileś tam dni?
Wow.
Tylko hop. Aj. Nie, nie, weź trochę bliżej. Albo mi będzie trochę gorzej, ale jakbym chciał się przesunąć, ale Antek, ty pokazujesz trochę moją twarz pewnie.
Nie.
No to weź trochę bliżej, bliżej się przesuń. Przesuń się bliżej. Hop. Hop. Tylko hop, hop, hop. To już zapomniałem, jak, jak to się tam gra. Oj. Okej, hop, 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 hop. Nie, no kurczę, no.
No dobra.
Wyjdź.
Graj dalej, graj.
Nie, teraz ty grasz.
Dobra.
Poczekajcie. Nie no, nie, nie martw się tym. To była atomówka tylko, nie widzieliście.
Dobra, gramy dalej to?
No. Dopiero jedenaście minut trwa atomówka. Pokazałem, pokazałeś mi?
Nie.
Nie? Nie?
Nie, chyba nie.
A czemu chyba nie?
Nie, że ty prawie moją pokazałeś, bo ja tu.
Prawie?
Bo.
Ale mogę pokazać twoje ręce.
No.
Hej!
Zobaczymy, co się stanie. A, dzięki. Beast. No. Widzicie?
mister Beast.
mister Beast.
O, i pamiętajcie, jeden sub to... Ej, już to ktoś jeden nas ogląda.
Dziękujemy za oglądanie.
No. Naprawdę ktoś... A nie, już nie przestał.
No, szkoda.
Wiem. Ej, weź emotki pokazuj, bo to jest...
Zaraz. Zium.
A już jest czternasta osiem. Czyli, że powoli ktoś... Ale myślę, że on nie dalej, nasz dalej ogląda, tylko że to jest tak... Hej, ktoś nas ogląda. Okej. Dawaj, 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 dawaj. Już ten live... Trzy, trzy. Przestał. A nie, bo on nas ciągle ogląda. Tylko że my o tym czasami nie wiemy, a czasami wiemy, rozumiesz?
Mhm. Dobra, przeszliśmy.
Tak, właśnie.
Przeszliśmy.
Teraz oglądamy tylko. Okej.
Dziękuję za ogląd- Dziękujemy za oglądanie.
Weź lepiej tak... No, no dziękujemy. Pamiętajcie, jeden sub to jest jed, jeden, jeden, gdy, gdy ktoś subskrybuje mój kanał i to jest, że lubi mister Beasta, a gdy lubi, lajkuje, to lubi Stumble Guysa.
I dobra, dajcie pięć łapek w górę, to jedna koronka.
Na tym. Dajcie...
Pięć łapek w górę, to jedna koronka.
Tak, właśnie. Pięć łapek w górę to jedna koronka.
Dobra. Botbash.
Budbasz.
Nienawidzę tego.
To gra, ja nie gadaj.
<laughs> Tutaj jakaś, jakaś biedroneczka tutaj mnie tak się...
Jakaś teraz jakaś bied biedroneczka. To, to, jest, to jest niby biedroneczka.
No, biedronka.
No to jak, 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 to, jak ktoś nas ogląda, to nie jest na prywatny. To jest taki live live.
Nie, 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 nie. Dobra. Chcesz zagrać? Grasz?
Nie, ty teraz, jeszcze raz.
Dobra. Zaraz będziemy chodzić.
Teraz to będziemy mieć te i może zakręcimy kołem.
Już wkrótce.
No to we, weź, zagraj w to.
Dobra.
Nie, zagraj.
siedemdziesiąt pięć.
Nie, zagraj, bo za chwilę będziemy, wiesz co mieć.
Bestii. Wszystko.
Nie, żetony nie będziemy mieć. Okej, to już piętnaście minut trwa w ogóle.
No. O, znowu to. mister Warehouse. Dobra. O nie.
No sorki, że mam wyłączone komentarze, nie, nie umiem ich włączać. Wiecie, jak się zatrudziłem na tym? Musiałam trzy razy po prostu to jakoś włączać, kombinować.
Zium.
Ej, weź, bo za chwilę się wywa... A wcześniej tak ci gładko szło, a teraz to...
Dobra. No bo oni mnie popychają.
Nie popychają ciebie, nie mają emotek. Ty po prostu jest jakiś, jakiś dziwny.
<laughs> Ej, co jest? Ja nie mogę skakać, o. Teraz idzie gładziutko.
Hop.
Bam.
I wii. O Jezu, odpadłem, no.
Do czekolady. No kurde.
Okej. Okej. Jak coś, to nazywam się w, w, w Stumble Guysie tutaj D N A Franek, ale to jest na, D N Franek, ale to jest mój, moje słabe konto. A tak naprawdę się nazywam y, Franek osiemnaście i cztery wykrzykniki. Od małej litery Franek.
Kurde.
Na moim lepszym koncie. Na komórce, które nagrywam czasami na, na moim YouTubie.
Ja dla was to widzowie robię. Widzowie, ja dla was to robię. I ja chcę zrobić takiego hardcora.
Tak, właśnie. Antek po prostu tylko dlatego tutaj przyszedł, dla naszych ukochanych widzów.
I zobaczcie. Tęcza.
Tęcza dla widzów.
A wpadajcie też na moje konto w Stumble Guys, games kropka p l, games.
No ale jak się nazywasz? Ale jak się nazywasz w ogóle, w, wiesz? Jeden like.
Dobra, dawajcie jeszcze więcej lajków.
Dziękuję za jeden like.
Da- dawajcie więcej lajków.
Dziękuję. Dziękuję bardzo za jeden like. Dziękuję bardzo za jeden like.
Dawajcie więcej, pamiętajcie.
O, widzę, że... Yy, okej. Teraz oglądamy, ale jak się nazwałeś? Jak zawsze mówiłem, że uwielbiam moich widzów. Jeszcze przypomnę.
To jest moje konto.
Pokaż, pokaż, pokaż. O.
No, więc wpadajcie.
Y, ja mam też na, na moim innym telefonie, nazywam się Franek w Stumble Guysie, Franek osiemnaście i cztery wykrzykniki. Wbijajcie, dziękuję za jeden like i pamiętajcie, jeden like to jest y, jed, jedna koronka, znaczy wiecie, jedna koronka w Stumble Guys. Bardzo dziękuję.
Więc musimy zrobić jakąś koronkę niedługo.
Bardzo dziękuję, że w ogóle to oglądacie. Bardzo mi jest miło, bo to jest moja pasja.
Mm.
Wiesz, że mi Miłosz, e, Miłosz to mój taki kolega to chyba ogląda?
Fajnie.
Do mnie coś teraz napisał.
Pozdrawiamy Miłosza.
Właśnie, Miłosza pozdrawiamy. Wchodźcie na jego kanał Miszosze. Yy, I Klockowski T V.
I na jaki kanał?
No i tam jeszcze zapomniałem chyba X Masło jeszcze tam było. Znaczy ja mam takich, wiecie, kolegów dużo youtuberów.
Bo my byliśmy, będziemy, może, może kiedyś nas zaproszą na spotkanie youtuberskie.
Co nie?
Kiedyś.
Może, wiecie co, gdy będę starszy, już pokażę twarz.
To widzicie, robimy hardcora takiego.
To hardcore, hardcore.
Też ten głupia królowa.
A coś mi się przez chwilę zbugowało, a teraz nie.
No kurde.
Przez chwilę mi się coś zbugowało, ale teraz nie. Teraz mi się nie buguje.
Widzicie? Już tutaj osoby sobie niech przechodzą, a my sobie tak poczekamy. Zrobimy takie. Widzicie? Już.
O nie! Już może do mnie zadzwonić. Ale nie chcę, żeby on do mnie dzwonił. No kurde, mam live'a! No taki mój kolega, który też ma. Okej, we, weź.
Dobra. Lava Land. Okej.
A może nie, on może zadzw- po prostu tak, że dzwonka mi dał.
Dobra. Widzicie? Przegraliśmy, ale dobrze nam szło. I zobaczcie.
Przepraszam, po prostu mój kolega jak zawsze.
No, tutaj jest dobrze na razie. I ile mamy? piętnaście.
A, nie, on coś tam dzwoni, że nie, to Miłosz chodzi, że ja nie, to przepraszam, Miłosz, pomyliłem się. Znowu coś do mnie napisał. Co, jak jest? Nie, on nie jest na live'ie. Zaczekaj. Ej, widzowie, coś się bardzo strasznego stało. Ale to dopiero na następny odcinek wam to powiem. Na razie kręcimy live, na, na razie jest wszystko spoko.
Dobra, dalej to samo, bo wzięliśmy tą samą mapę.
E, może, ej, bo jeszcze może się spotkam naszym, wiecie, Antkiem albo, yy, albo z Kloskowskim. Ale myślę, że bardziej yy, wtedy jeszcze z Antkiem.
I jeszcze też nasz kolega drugi. Piotr, Piotrek ma.
Znowu nas ogląda ten dwa. W ogóle widzowie, yy, bo widzę, że ktoś jeszcze do nas dołączył, że w ogóle teraz się stała jakaś bardzo straszna rzecz. I to powiem na następny odcinek. No ale okej, teraz wiecie co. Mniej gadania, więcej grania. Na chwilę skończymy ten live, bo to jest krótki live. Najwyżej to gdy będę mieć tro- trochę więcej subskrypcji, dopiero będę takie większe live'y robić.
Ale jeszcze zostaniemy, jeszcze będzie tam trochę. Co nie?
Dziękuję, jak ktoś jeszcze, jeszcze raz dołączył. A potem pewnie znowu nie dołączy. Ale nie, ale to było straszne w ogóle to, to, to co nas spotkało.
Bam. Widzicie?
G G. G G! Z Antkiem nie ma tak łatwo.
Ja dla was to robię, widzowie.
Ui.
Widzicie? Skok na bombę. I jesteśmy na mecie.
No. I tyle. Przepraszam za mojego... Aniż nic. Teraz oglądamy.
Zaraz będzie kolejny.
A czemu on nie może przejść? A, może. Ale wcześniej były. Pewnie znowu przyjdzie. Ale jest jeden like, jest jeden like.
Będzie? Pamiętajcie, pięć lajków, jeden no sub to tak się na koronka. Więc dawajcie subki.
O, znowu przyszedł. Przepraszam, tak, tak po prostu gadam o moim takim kolegu Miłoszu, który chciał, który...
Pozdrawiamy osoby z live'a.
Tak, pozdrawiamy, ale jakiś chyba mi, Miłosz, wiecie, Miłosz taki Miszoszy się nazywa. Odrzuć, odrzuć. Przepraszam, po prostu mój kolega Miłosz po prostu nie wie, że ja teraz mam live'a, rozumiecie? Przepraszam za to wszystko.
No dobra. Znaczy op-, odpadło, przepraszam was, ale zobaczymy, zobaczcie. Zaraz będziemy mieć to i zobaczcie, co jeszcze mamy. Zobaczcie, zobaczcie. pięćdziesiąt dolce bez.
Odbierzemy. E, I gdy już, wiecie, zakręcimy kołem, to już jest tyle. Okej, no zakręć kołem.
Tym czy tym? Tym czy tym? Jeden czy dwa?
A czekaj, zaczekaj, zaczekajcie. Chodź, no, kręć.
Pierwszy, jeden czy dwa?
Przy, przy, przy... Nie wiem, czekaj, ten.
Dobra.
E, przepraszam, po prostu mój kolega, jak zawsze Miłosz, musi dzwonić.
Raz, dwa.
Po prostu... Jak chociaż mam live'a.
Dobra, co będzie?
Rozumiecie? Jakby jakiś kole-, jakbyście mieli kanał na YouTubie.
Zobaczcie! Legendarne, okej. Dobra.
Cztery. Teraz dziesięć.
I chcecie jeszcze jedno koło?
E, I chyba... To, a jeszcze możemy? Tak, tak, to, to, to znowu ta.
Nie.
Czemu nie mogłeś dwa razy?
Nie chciało mi się. Co teraz będzie?
I to jest już ostatni...
To samo? To samo.
To samo! Juhu!
Dobra, fajnie.
Okej, chyba tyle już na live'a. No to pa!